Dzień dobry, witam Was kochani serdecznie. Dziś kolejny, drugi filmik, króciutki mam nadzieję, ponieważ moje dziewczyny od PR-ów krzyczą na mnie, że ja introwertyczka za bardzo się rozgaduję i te filmy są za długie. Także mam dzisiaj przykaz zmieścić się w 8 minutach i oczywiście Madzia, Justynka, słucham Was, odliczam tutaj, patrzę na licznik. W 8 minutach mam nadzieję, że się dzisiaj zmieszczę. Kochani, dzisiaj poruszę kolejny ważny temat, który pojawia się w Waszych wiadomościach do mnie. Mianowicie, dlaczego ja do Was po tym, jak się już coś u Was uwolni, jak już odejdą te złe emocje, jak już zrozumiecie, dlaczego tak się w Waszym życiu działo, czy to powielaliście schemat rodowy, który się ciągnął od wielu pokoleń, czy też po prostu powielaliście schemat z Waszego dzieciństwa i nareszcie przychodzi to uwolnienie, te złe emocje odchodzą, przychodzi w zamian, przychodzą piękne, pozytywne uczucia jak miłość, wybaczenie, akceptacja, szczęście, nareszcie wewnętrzny spokój, a ja mówię, ale to nie koniec. Kochani, wszystko zależy tak naprawdę od głębokości ran, które w sobie nosicie. Czasami wystarczy takie zrozumienie, czasami wystarczy taka akceptacja tylko, ponieważ osoba, która się do mnie zgłasza o pomoc, ma tak piękną świadomość tego wszystkiego, że tak naprawdę musiałam tylko poukładać to w jakąś całość i przekazać w zrozumiałej formie ćwiczenia, które musiała osoba wykonać. I wtedy się faktycznie wszystko uwalnia i przychodzi ta miłość, akceptacja. I wtedy możemy tylko popracować nad poczuciem własnej wartości, żeby wzrosło, nad miłością własną. Ale czasami te rany są głębsze. Wszystko zależy od wielu czynników, także nawet nie będę w tej chwili tego wymieniać, ponieważ każdy z nas jest inny, każdy ma inną ścieżkę do przejścia i każdy przeszedł co innego. Kiedy rana jest głębsza, to samo wybaczenie, samo zrozumienie, samo puszczenie tych negatywnych emocji nie wystarcza. Bo co ja zawsze powtarzam w moich filmach, że czynnikiem napędzającym nasze uczucia są nasze myśli. Więc teraz wyobraźcie sobie, jeżeli przez 20 lat nasz mózg, nasz umysł był naszym takim katem, który nam mówił, ale ty nie jesteś wystarczający, wystarczająca, ale ty siebie nie kochasz, nie jesteś kochany, nikt nie jest w stanie ciebie pokochać, tak? Ponieważ ten schemat wynieśliśmy z domu. To, że zrozumieliśmy, dlaczego ten rodzic do nas mówił w ten sposób, czy też okazywał nam, czy też nie okazywał nam emocji, uczuć, to jest jedna rzecz. To zmieniliśmy w sobie, w uczuciach, ale nasz mózg potrzebuje oczyścić również nasze myśli.
Potrzebuję nauczyć się nowych myśli, ponieważ jeżeli się nie zajmiemy się tylko sferą uczuć, to za miesiąc, dwa nasz mózg znowu zacznie te same historie do nas mówić, że nie zasługujemy, że jesteśmy niewystarczający i tak dalej. My musimy się zajmować nie tylko naszymi uczuciami, naszymi emocjami, zrozumieniem, ale również tym, co mamy w głowie. A w głowie mamy czasami, jak piszecie do mnie, bardzo przykre myśli i zdaję sobie z tego sprawę. I musimy te myśli właśnie zastąpić pozytywnymi. To tak jakbyście kupili sobie bukiet pięknych kwiatów, włożyli do flakonu wypełnionego świeżą wodą, a za 2 dni tą wodę trzeba wylać. Trzeba ją wymienić na nową. Nie zostawiamy pustego wazonu. Trzeba ją wymienić na nową, na świeżą. Dlatego musimy wprowadzać do naszego umysłu, do naszego mózgu, który jest leniuchem i który uwielbia wracać do starych zachowań, do starych myśli, całkowicie nowe myśli. Dlatego ja zazwyczaj, w zależności oczywiście od osoby, ale jednak powtarza się jeden i ten sam schemat, że najczęściej sięgamy po metodę, którą prezentuję na YouTubie w filmie zatytułowanym, zdaje się, Jak zmienić swoją przeszłość. Jest to metoda odwracania, czyli cofamy się do naszego dzieciństwa, przypominamy sobie te wszystkie negatywne wydarzenia i zamieniamy je na pozytywne. Ja nie będę w tej chwili opowiadała, dlaczego to jest skuteczne, dlaczego jest to fajna metoda. Pokrótce pamiętajcie, że byliśmy dziećmi. Dziećmi zawsze wszystko biorą zdziesięciokrotnione bardziej do siebie, odbierają wszystko bardzo, bardzo personalnie, nie mają takiej świadomości jak my w tej chwili. Ja nie mówię, że ten rodzic w przeszłości zachowywał się idealnie, nie, ale nie warto jest w tej chwili, tu i teraz, żyć przeszłością, przeszłością, która minęła. Przecież my chcemy poprawić swoje życie. A żeby nauczyć się kochać siebie, żeby nauczyć się własnej wartości, to musimy sobie to dać tu i teraz. Ale jednak, żeby to dać sobie tu i teraz, to musimy nie tylko rozumieć, dlaczego ci rodzice tak się zachowywali wtedy, ale również sobie tamtemu dziecku dać to, czego wtedy nie dostało. To najczęściej się nazywa pracą z wewnętrznym dzieckiem. Są przeróżne metody. Ja uwielbiam tą metodę odwracania, ponieważ dla mnie jest najbardziej skuteczna i najszybsza. Tutaj nie trzeba nie wiadomo ile ze sobą pracować. Naprawdę w miesiąc można całkowicie przeinstalować nasz system w głowie na bardziej efektywny, na ten, który nam będzie mówił: jesteś cudowna, jesteś cudowny, jesteś wystarczający, jesteś kochany.
Kochani, zmieściłam się w 8 minutach, jest w tej chwili 6. minuta się zbliża, także dziewczyny, mam nadzieję, moje PR-owe są ze mnie zadowolone. Mam nadzieję, że w miarę wszystko wyjaśniłam. Jeśli macie kolejne pytania, to zachęcam Was, piszcie do mnie, z przyjemnością nagram dla Was film, albo tutaj taki krótki na Facebooku, albo dłuższy, bardziej wyczerpujący na YouTubie. Jestem zawsze do Waszej dyspozycji. Kochani, pogoda nas nie rozpieszcza. Chciałam Was dzisiaj zabrać do mojego brzuskowego zagajnika, posłuchać ptaków, ale niestety się nie udało. Ale i tak mam nadzieję, że spędzicie cudowny, cudowny czas ze sobą, cudowny czas z rodziną. I co? Owocnej pracy ze sobą. Dziękuję Wam, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie.